Kolejny mecz, już drugi w tym sezonie za wami Tak. I kolejny derbowy z Orłem Stanica. Gdyby pan miał porównać te dwa mecze, jakby pan je porównał?
No, mogę powiedzieć, że pierwszy mecz o Puchar Polski od okręgu Zabrze. No nie byliśmy jeszcze w pełnym tamkim składzie, bo jak wiadomo zawodnicy byli jeszcze na wczasach. Niektórzy jeszcze mieli krótkie urlopy, które, które były. Teraz jesteśmy w takim optymalnym składzie, już przygotowani do walki o punkty. No dzisiaj to było widać, że podział punktów był równy. Już to nie było tak z przewagą e, Orła Stanicy jak w Pucharze. Jest to była walka wyrównana, choć warunki, które dzisiaj nam sprawiły, praktycznie można by powiedzieć, dwa dni lało. Mimo to boisko w miarę dobrze było, y, wyglądało, ale jednak to jest y, grząskie boisko, wypaczało to troszeczkę grę. Wydaje mi się, że podział punktów sprawiedliwy, jak na rozpoczęcie rundy. Jestem zadowolony.
Jeden punkt na rozpoczęcie sezonu tego ligowego, a z jakim zamiarem, z jakim celem, z jakim planem Wilki Wilcza przystępują do tego nowego sezonu?
Na pewno będziemy walczyć. No, odbudowaliśmy się po ciężkich bólach. Jak widzimy, tutaj nowy obiekt mamy, więc drużyna się na pewno odbudowała. No, małymi kruczkami będziemy się starać coś robić, żeby po prostu się piąć wyżej pomalutku, pomalutku. Nie wiadomo, sezon jest długi, więc nie będziemy wyprzedzać faktów, co się stanie, co będzie. W każdym razie Wilki będą na pewno walczyć o każdy punkt. A jak to będzie wyglądało, no to zapraszamy na tutaj wszystkich na obiekt. Może drużynę poniesie, może będą lepsze wyniki. To wszystko, co mogę powiedzieć.
Serdecznie dziękuję i powodzenia.
Ja też dziękuję. Dziękuję też.